Hej, to jest sytuacja, na którą czekałem. W końcu znalazłem dziewczynę, która jest wolna i możemy sobie spokojnie porozmawiać, zobaczymy, co z tego wyniknie. Witaj, z tej strony Paweł Grzywocz, a w tym nagraniu dowiesz się, jak uniknąć odrzucenia poprzez nieprodukowanie się z zajętymi kobietami przy podejściu, kiedy je poznajesz i nie wiesz o tym, czy ona jest wolna, czy jest zajęta, wówczas możesz się bardzo skrzywdzić, jeżeli nie sprawdzasz tegoż parametru. Jest to kontynuacja tej rozmowy, w której zapytałem o jakiś temat dotyczący relacji damsko-męskich i w tym kontekście zadaję kolejne pytanie na temat właśnie chłopaka.
Nie mam chłopaka ani męża, więc nigdzie, jeśli o to chodzi.
Okej. Dowiedzenie się tego, czy dziewczyna jest wolna, czy zajęta, zanim zaczniesz budować konwersację, jest szczególnie ważne w miejscach z nieco mniejszym kontekstem. Ponieważ jeżeli się poznajecie gdzieś jako, powiedzmy, znajomi, czyli każdy może zagadać do każdego i będzie to odebrane w kontekście tak, jakbyście byli znajomymi z tego miejsca i jest to zupełnie normalne, to wówczas nie musimy się dowiadywać od razu, czy, czy dziewczyna jest wolna, czy jest zajęta, czy coś takiego, ponieważ gdy zapytamy o numer telefonu, to ona nam może o tym powiedzieć, albo kiedy będziemy proponować jej spotkanie, albo ona sama z siebie gdzieś między wierszami, żeby ostudzić nasze zapędy, to nieraz kiedy poznajesz nową koleżankę gdzieś na jakiejś grupie czy zajęciach, to ona gdzieś między wierszami, jeżeli zauważy też, że dużo z nią rozmawiasz i możesz być nią zainteresowany, to ona gdzieś tam wplecie w rozmowę, czy też nawet w miejscach z mniejszym kontekstem, kobiety mogą wpleść w rozmowę, jeżeli już się wdadzą w ogóle w rozmowę z tobą, mogą wrzucić informację, że była gdzieś tam z chłopakiem i wtedy się dowiemy o tym chłopaku przy okazji albo przy zapytaniu o kontakt. Natomiast pytanie, jak się nie dać skrzywdzić poprzez bieganie za zajętymi kobietami. To jest coś, co osobiście wypalało mi mózg, niszczyło mnie wewnętrznie, powodowało jakąś tam frustrację, depresję, zniechęcenie i słyszę o tym problemie często od czytelników. I polega ten problem na tym, że zagadujesz do kobiet i one nie są zainteresowane. Ale ty nie wiesz o tym, które z nich są zajęte, a które nie. I to prowadzi do takiego błędnego koła, że zagadujesz do kobiet, one nie są zainteresowane, więc ty cały czas szukasz przyczyny w sobie, co jest do pewnego stopnia w porządku, że należy się udoskonalać, należy sprawdzać, co możemy robić inaczej, lepiej, jak lepiej zagadać, jak się lepiej prezentować, jak lepiej się wypowiadać, jak to zrobić bardziej komfortowo też i płynnie i sprawnie, żeby kobiety nie zestresować, nie krępować, nie stawać jej na piedestale i tym podobne. Natomiast to prowadzi do pewnego rodzaju absurdu, bo w miejscach z małym kontekstem, a mówmy się, jeżeli nie jesteś w wieku szkolnym, to większość miejsc, w których zagadujesz do kobiet, będzie z małym kontekstem. Tak jak mówiłem ostatnio, na poprzednim nagraniu, może być to jakiś basen, siłownia, spacer, Okolica, osiedle czy centrum, rynek, szczególnie w mniejszych miejscowościach, gdzie jest to mniej anonimowe takie zagadanie do kobiety, tak bardziej po sąsiedzku, czy może się kojarzycie z widzenia, niż w dużych miastach, gdzie wszyscy są anonimowi i bardzo się, się siebie boją, że jesteś jakimś sprzedawcą, ankieterem, czy szukasz jakiejś naiwnia, naiwnej dziewczyny. I teraz problem, od którego mężczyźni odbijają się jak od ściany, polega na tym, że na dziesięć zagadanych ładnych kobiet osiem często jest zajęta. Może być to sześć, siedem, może być to dziewięć, zależy jaki masz dzień. I teraz jeżeli ty będziesz to brał do siebie i będziesz się stresował i przejmował, że żadna dziewczyna nie jest zainteresowana, podczas gdy one po prostu mają już chłopaka narzeczonego albo męża i dlatego nie są zainteresowane, nie dlatego, że z tobą jest coś tak strasznie nie tak, to wówczas będziesz to brał bardzo do siebie, będziesz to bardzo przeżywał, będziesz budował w sobie taką niechęć do kobiet, taką złość, żal do świata, do ludzi, do, że to jest niesprawiedliwe, że dlaczego żadna nie jest zainteresowana, nie chce z tobą gadać, dlaczego wszystkie są zajęte, dlaczego ci inni mężczyźni mają kobiety, jak oni nawet się nie uczyli tego. Tylko trafiło się ślepej kurze ziarno, bo gdzieś tam przez znajomych jakaś dziewczyna się do niego przyplątała i przy okazji ona jest w porządku, ta dziewczyna jest i ładna, i mądra, i ma fajną dziewczynę. To, że ten związek może być słabej jakości albo się rozpadnie, to jest zupełnie inny temat, ale oni mają dziewczynę, a ty możesz nie mieć i przez to mężczyźni budują sobie taką frustrację, że ojejku, ci faceci mają dziewczyny, a ja nie mam i te dziewczyny nie chcą ze mną gadać, więc cały świat się skrzyknął przeciwko mnie, żebym ja nie miał dziewczyny i to jest takie trudne i to jest takie po prostu szukanie igły w stogu siana, że wszystkie kobiety są zajęte. No i jak się w tym teraz odnaleźć? Jest o tym artykuł, który możesz wyszukać, dlaczego wszystkie ładne dziewczyny są zajęte. Dlaczego wszystkie ładne dziewczyny są zajęte? W skrócie odpowiedzi są banalne, że kobiety są bardziej towarzyskie, mogą mieć więcej po prostu możliwości, więcej mężczyzn do niej zagaduje w różnych sytuacjach, każdy gdzieś tam próbuje ją skomplementować, jej przypodobać, zagadać. Znajome przedstawiają tym dziewczynom jakichś chłopaków, mają swoje grupki znajomych, zainteresowań, są po prostu bardziej takie, wiesz, kobiety żyją relacjami, więcej o tym rozmawiają. My mężczyźni musimy wyjść, zainicjować, czy zbudować może jakąś grupę znajomych, gdzieś się wykazać, zagadać, pojawić się. Wymaga to więcej wysiłku, żebyśmy mogli zagadali do kobiety. Stąd też możliwe, że jest więcej po prostu mężczyzn samotnych niż jest samotnych kobiet. I teraz, kiedy idziesz zagadywać do kobiet, właściwie no jesteś gdzieś na świecie i masz okazję zagadać do kobiety, tak? Nie wychodzimy specjalnie zagadać do kobiet jak jakiś desperat, tylko jesteś gdzieś przy okazji. Może być to w pracy, może być to gdzieś na jakimś wyjściu na lody, czy na spacer, czy do parku, na rower, cokolwiek, gdzieś tam idziesz na jakieś może zajęcia, może być taniec, język, może być na jakiejś, nad jakąś rzeczką, nad jeziorem, gdziekolwiek, gdzie tam idziesz się zrelaksować, czy może masz na jakiś wspólny temat, jakiś nordic walking, bieganie, czy co cię tam interesuje. Może być to po drodze, może być to tam, w tym miejscu. I należy teraz zacząć zagadywać do kobiet z tą myślą, że hej, większość kobiet jest zajęta. I zauważ, że to jest w kontrze do tego, co uczą podręczniki turbouwodzenia kobiet, gdzie ten temat jest przemilczany lub bagatelizowany. Na zasadzie, że zakładaj zawsze, że kobiety są wolne, albo zakładaj, że te wszystkie kobiety są twoje i że one tylko czekają na to, aż ty do nich podejdziesz i tak dalej, i tak dalej. Jest to, wiadomo, sprzedają nam pewnego rodzaju fantazję, Wkręcają nam jakąś ideologię, tak? Jakby całe życie kręciło się w ogóle wokół kobiet. W każdym razie problem zajętych kobiet jest tam w ten sposób uproszczony, że hej, to może być test. O czym też zrobiłem osobne nagrania, że kobiety nas testują, sprawdzają, rzucają nam takie tylko, wiesz, barykady do przeskoczenia, że ty to zignoruj, że ona mówi, że ma chłopaka, a ty mówisz, że jadłeś śniadanie albo że masz chomika i w ogóle lecisz dalej z tematem, nic się nie stało, nie? Że hehe. Albo ten słynny tekst, że zrobi nam rano śniadanie, albo że każdy wagonik można odczepić, haha, wiesz. I w ten sposób wychodzimy na idiotę, ponieważ nawet jeżeli kobiety są sfrustrowane w tych relacjach, że te relacje nie są do końca udane, że możliwe, że skoro się tyle związków rozstaje, to że większość związków, które pozostają ze sobą, to wcale nie oznacza, że są ze sobą szczęśliwe. Natomiast to, że ludzie nie są ze sobą do końca szczęśliwi, albo że kobiety wiele lat czekają, aż mężczyzna się w jakiś sposób zmieni. Jaki to jest częsty tekst, który nieraz słyszałem też od koleżanek, że dlaczego mieszkasz z tym chłopakiem, skoro nie jesteś nim zainteresowana, albo skoro wam się nie układa, skoro on się źle zachowuje i tak dalej, i tak dalej. A ona, bo czekam, aż się zmieni. Także mnóstwo jest tego typu związków też przyzwyczajenia, z litości. Słyszałem nieraz ładne koleżanki, które mówiły, że och, ja mam dwadzieścia pięć lat i kogo ja sobie w tym wieku znajdę? Czyli kobiety też mają problemy z niskim poczuciem wartości, są strachliwe, nieufne, mogą być z litości z jakimś facetem, z liceum, z przywiązania i tak dalej, i tak dalej. Rozmaite, ile ludzi, tyle historii. Natomiast w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków ona nie przyzna się do tego obcemu facetowi, który ją gdzieś tam zagadał. Wiesz, jak umiejętnie zagadasz, czy ona się z nim widzi za pięć lat i tym podobne, to czasami się przyznają, że nie, nie widzę się z nim. A dlaczego? Bo się spóźnia.
Nie wiem, bo się spóźniam.
I na przykład dziewczyna, wiesz, powie ci jakiś powód w ogóle, nie? Dlaczego ona jest sfrustrowana tym chłopakiem i może już się rozgląda za kimś innym. Zależy też, jak długo są razem i tym podobne. O to też warto gdzieś tam zapytać.
Pół roku?
Pół roku. I teraz dlatego o tym mówię, żeby się nie krępować, nie zapytać wprost, jak Łajza, to też o tym będę mówił w kolejnych materiałach, jak to dokładnie zrobić, te pytania jak zadać, ponieważ jeżeli zapytamy wprost, to tak, jest w tym pewne prawidło, że jeżeli pytamy kobietę wprost, hej, czy masz chłopaka, albo ona się pyta nas, czy masz dziewczynę, to jest to traktowane jako bardzo wysoka oznaka zainteresowania, zbyt duża, jak na początek znajomości. Dlatego tutaj daję Ci wskazówkę, że nie pytamy o to wprost, bezpośrednio, tylko pytamy o to pośrednio. I w ten sposób nie robimy z siebie idioty, to jest jedna rzecz, który próbuje na siłę flirtować, konwersować, budować rozmowę, opowiadać historię, nawijać tu, tego. A ona nie chce rozmawiać, bo jest zajęta. I chce pozostać w tym związku. Dlatego udawanie, że ten temat chłopaka nie istnieje, to nie jest do końca poprawne. W szczególności właśnie, kiedy nie macie jakiegoś większego kontekstu, gdzie możesz się z nią spotkać wiele razy, na jakichś zajęciach i gdzieś to przy okazji wyjdzie w rozmowach, albo kiedy będziesz chciał się z nią umówić, tam wziąć kontakt i zadzwonić do niej później, to ona da ci znać prędzej czy później, że jest zajęta. Natomiast gdy jest mało czasu, bo jesteście na basenie, na siłowni, na spacerze, na osiedlu, na rynku, nad jeziorem, nad rzeczką, na jakiejś uczelni, gdzie jest bardzo dużo ludzi i może ją nie spotkasz przez kolejne dwa miesiące. Możesz na taką uczelnię iść nawet jako absolwent, jako nie student, ale robisz tam jakąś ankietę, coś się tam pytasz, dowiadujesz i możliwe, że nie spotkasz tej dziewczyny za tydzień albo dwa, więc chciałbyś się dowiedzieć, hej, Jak to u niej wygląda ta sytuacja, a nie na ślepo flirtować, budować historię, pogłębiać rozmowę i jeszcze potem pytać o kontakt. I jeżeli dziewczyna w ogóle się zaangażuje w taką rozmowę, a czasami się zaangażuje, to ona ci powie, że ma chłopaka po dwudziestu minutach fascynującej rozmowy. I bardzo często na tym się to skończy, ponieważ ona jest taką flirciarą, lubi sobie kokietować, rozmawiać, nie przeszkadza jej to, że sobie porozmawia z jakimś nieznajomym tu czy tam. Może się nawet z nim spotka, czemu nie? W każdym razie pozostanie w związku z tym chłopakiem. Ale to jeszcze jest najmniejszy problem. Największy problem polega na tym, że zagadujesz do kobiet, nie wiesz o tym, że one są zajęte, one nie chcą gadać, a ty to bierzesz do siebie, że ojej, znowu nie chce gadać, a ja nawet nie wiem czemu. Podczas gdy najprostsza przyczyna może być najczęściej tą najbardziej trafną. Jest to genialny sposób, aby ograniczyć odrzucenie przy rozmowie zapoznawczej. I właściwie w każdych warunkach nie wiesz, czy kobieta jest zajęta, czy jest wolna. Czy to będzie w jakiejś dużej fabryce, gdzie pracuje dwa tysiące osób, czy to będzie gdzieś na mieście, czy to będzie na zajęciach tanecznych, cokolwiek. Nie wiadomo, czy dziewczyna ma chłopaka. I teraz tak jak w książkach o turbouwodzeniach piszą, że byś zawsze zakładał, że ona nie ma chłopaka i że jest wolna i tylko czeka na ciebie, jest maksymalnie krzywdzące i frustrujące, kiedy osiem na dziesięć kobiet możesz się odbijać od kobiet zajętych. I to dotyczy również różnego rodzaju deptaków, parasoli, pubów, barów, imprez, klubów. Przecież nieraz zagadujesz do dziewczyny na imprezie czy coś takiego i ona też ma chłopaka, albo przyszła tam z chłopakiem i on jest tam troszeczkę dalej gdzieś. Dlatego jakieś produkowanie się przed kobietami zajętymi, jak ty nawet nie wiesz właśnie, czy jest zajęta, czy jest wolna i nawijasz, robisz budowanie rozmowy, historię, flirt, droczenie i tak dalej, odwracasz rolę, bawisz się, budujesz tą konwersację, jasne, to jest w porządku, ale nie nastawiaj się, że ona jest wolna. Tylko miej gdzieś to z tyłu głowy, że hej, ja nawet nie wiem, czy ona jest wolna, więc nie wiadomo, czy ona w ogóle mi pozwoli przedłużyć rozmowę, bo ona może nie chcieć w ogóle kontynuować rozmowy po rozpoczęciu, bo może nie chcieć teraz poznawać nowych ludzi, albo zrobi sobie z ciebie tanią rozrywkę. Czyli ty będziesz się produkował pół godziny, a potem na końcu dowiesz się, że ona ma chłopaka. Właśnie rozmawialiśmy raz z stewardessą, dłuższą rozmowę, dwadzieścia trzydzieści minut, i ona powiedziała, że rozmawiała na siłowni z jakimś chłopakiem, fajnie się rozmawiało i kiedy ona powiedziała mu pod koniec rozmowy przy zapytaniu o numer, że ma chłopaka, pilota, to on obrócił się na pięcie i odszedł obrażony.
Powiem szczerze, że to wiadomo, każdy mężczyzna jest trochę inny, ale o co ja tak najbardziej na sobie zauważyłam, yy, tak a propos nawet ostatnich sytuacji, no właśnie dlatego teraz tak się zaśmiałam a propos tego, że no chłopaka mogłabym wspomnieć wcześniej, bo miałam parę sytuacji takich ostatnio, że no taka niewinna, wiesz, rozmowa właśnie była, wszystko fajnie, spoko, ekstra, no i jak, wiesz, tam y, tylko wyszło z rozmowy, że mam chłopaka, to nagle, wiesz, obrót o sto osiemdziesiąt stopni i nagle, no co ty sobie wyobrażasz?
A, okej. O,
Chyba nie myślisz, że tutaj ja byłem zainteresowana albo coś ja. No właśnie nie, no ale tylko wyszło z rozmowy, no to mówię, nie?
faktycznie, mhm. Słusznie, no.
No, a potem, no takie głupie docinki, wiesz, zrobić z ciebie kretynkę, a tak naprawdę, wiesz, no, a znowu jakbym powiedziała już na wstępie, że cześć, jestem Agata, mam chłopaka, no to też ogarnij się, przecież ja chcę normalnie pogadać w dziwnych miejscach, nie, ale po prostu czasami panowie mają y, takie dziwne, dziwną reakcję, jak się im tak, jak się im powie, że właśnie ten, to żeby nie wyjść na tego, który od, chciałem zagadać, nie, i poderwać, to
To też źle, nie? Że nie chcesz gadać, no. Oczekiwania mają, tak, tak.
I ona się wtedy czuła winna, czy że o co chodzi, że o co ona miała mu powiedzieć, jak on do niej podszedł i zaczął z nią rozmawiać, to miała mu powiedzieć w pierwszych pięciu minutach sama z siebie, że hej, sorry Gregory, bo żebyś tego wiedział, ja mam chłopaka, nie rób sobie nadziei. Czy ona jest zobowiązana do spowiadania się przed nieznajomym mężczyzną, który do niej zagadał i nie zapytał nawet nic w kontekście właśnie chłopaków, czy go ma, czy go nie ma, co tam u niej słychać w tych sprawach? Ona ma każdemu mówić? Ma to sobie napisać na czole? No okej, to jest na siłowni, może gościu był po prostu socjalnie nie do końca rozwinięty, tak? A może takich przypadków jest więcej, gdzie mężczyzna gada, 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 dowiedział się, że ma chłopaka, obrażony nagle. Także to jest niedojrzałe i czegoś takiego też nie robimy. Warto zapytać kiedy ślub, czy widzi się z nim za pięć lat. Tak dla hecy zobaczyć, jak to wygląda. Czasami się zdarza, że dziewczyna się z nim nie widzi, może ci zostawić kontakt, pośmiejesz się, że tam sprawdzisz za pół roku, czy jest wolna, a czasami się nie widzi, ale i tak z nim zostanie, więc to jest tylko tak dla treningu. Może być, jak tam wolisz, nie?
No mogę podać numer.
Czyli wolisz numer, tak? Dobra, Ola, super.
Mhm.
Nie wychodzę ze smartfonem, bo bym cały czas miał jakieś powiadomienia, nie? I to nie jest dobre dla psychiki.
Mhm.
<laughs>
Dlatego ja mam wyłączone powiadomienia z wszystkiego.
Super, ekstra, ekstra, gratuluję świadomości.
Dziękuję.
Super, to notuję.
osiem osiem jeden.
Ale wtedy wiesz, że przyczyną tego, że tutaj jest droga zamknięta, jest to, że dziewczyna jest w związku. I jeszcze nie podjęła decyzji, tak na sto procent, czy ten związek zakończa, czy chce go kontynuować, czy chce się spotykać z kimś nowym, czy jeszcze się nie spotyka z nowymi ludźmi, czy rozwinie jakąś relację z tobą i jakoś się skontaktujecie za jakiś czas. Ona sama tego jeszcze nie wie. To naprawdę nie jest trudny eksperyment, jak sobie pójdziesz na ulicę, czy do parku, czy gdziekolwiek zagadać dziewczyny tak bardziej w, z mniejszym kontekstem, to większość kobiet jest zajęta. I jak się zapytasz, czy się widzą z nimi za pięć lat i tym podobne rzeczy, które jeszcze będę tłumaczył w kolejnych nagraniach, to one ci wtedy opowiadają o tych chłopakach i widać, że to nie wymyślają na poczekaniu, ponieważ w turbouwodzeniowych teoriach jest stwierdzenie, że to jest tylko właśnie taki sprawdzian, taki test, że ona jest zajęta, a ty musisz kontynuować dalej i pokazać, że się tym nie przejmujesz, że ona tylko wymyśliła tego chłopaka, żeby się nie stresować. To się zdarza bardzo rzadko, żeby dziewczyna sobie wymyśliła chłopaka na poczekaniu, żeby cię spławić. Najczęściej ten chłopak istnieje i najczęściej jest taka historia, która za tym stoi, którą ci dziewczyna może z przyjemnością opowiedzieć i może się czegoś ciekawego dowiedzieć w tych sprawach. Także widać po jej mowie ciała i po tych faktach, które przedstawia, że nie wymyśla tego na poczekaniu. Podsumowując, idealnie byłoby niczego nie zakładać, ani że jest wolna, ani że jest zajęta. Przyjmując, że wszystkie kobiety są wolne i czekają na nas, jest bardzo krzywdzące i będziemy odbijać się od ściany jak frajer. Dlatego lepiej jest przyjąć, że hej, ona może być zajęta, więc idę sprawdzić, jak to wygląda, między innymi. Więc w kontekście właśnie rozmowy o relacjach, pytania o opinię na tematy z tym związane, należałoby także również zapytać się, jak u niej sprawy wyglądają w tym temacie. Nie robić tego bezpośrednio, ponieważ byłoby to zbyt dużo okazanie zainteresowania, tylko zapytanie o to pośrednio, a dokładnej formułki dowiesz się w kolejnych materiałach. I dopiero kiedy uniknąłeś odrzucenia w ten sposób, czyli rozpocząłeś rozmowę przez zapytanie o opinię, żeby nie odrzuciła cię na dzień dobry, dowiedziałeś się o tym, czy ona jest wolna, czy jest zajęta, to wtedy możesz, masz zielone światło do tego, żeby pogłębiać rozmowę, budować jakieś tam historie, inwestować, opowiadać, żartować, I tak dalej. Oczywiście możesz nie być w typie dziewczyny, może nie chcieć nikogo poznać, może być po rozstaniu, może nikogo nie szukać, może być wiele różnych powodów, dla których ona może nie być zainteresowana, ale przynajmniej masz możliwość zaprezentowania się przed wolną dziewczyną i wiesz o tym, że hej, to jest sytuacja, na którą czekałem. W końcu znalazłem dziewczynę, która jest wolna i możemy sobie spokojnie porozmawiać, zobaczymy, co z tego wyniknie. Mam na to możliwość, jest na to trochę czasu. Dziewczyna nie odrzuci mnie tylko dlatego, że jest zajęta, bo jak się dowiedziałem, to jest wolna, więc może być otwarta na nowe znajomości. A zawsze możemy się pośmiać i pożartować, że hej, ja ci kogoś znajdę, haha. Ale to jest bardziej temat tych stu dwudziestu czterech ripost na częste pytania kobiet, kiedy one rzucają ci jakiś temat, że ale ja nikogo nie szukam, to jak na to odpowiedzieć, to właśnie w tych ripostach na tego typu sytuacje przy podejściu, czy na randkach, czy później w relacji, tam są gotowe odpowiedzi na takie sytuacje, po kilka przykładów. sto dwadzieścia cztery riposty na częste pytania kobiet. Pytania albo obiekcje tego typu, bo to jest też frustrujące, że w końcu znajdujesz wolną kobietę, a ona ci mówi, że nikogo nie szuka, więc też warto jest umieć na to odpowiedzieć. Podziel się w komentarzu swoim doświadczeniem, jak ty dowiadywałeś się do tej pory o tym, że kobieta jest zajęta, czy następowało to dopiero przy zapytaniu o kontakt, czy przy podejściu, czy gdzieś między wierszami. Czy zauważyłeś, że kobiety mogą cię odrzucać niekoniecznie dlatego, że z tobą jest coś tak strasznie nie tak i popełniasz takie ogromne błędy, tylko po prostu możesz zagadywać do kobiet, które są zajęte i nawet się często o tym nie dowiedziałeś, nawet nie zdążyłeś się tego dowiedzieć i ona już zakończyła interakcję, ale ty nigdy się o to nie pytałeś, nie dowiedziałeś się, więc nawet nie wiesz, czy ona cię odrzuca dlatego, że jest zajęta, czy dlatego, że ty mogłeś zrobić coś inaczej i tym podobne. Także możesz napisać również, gdzie poznajesz wolne dziewczyny, gdzie jest na to większa szansa, gdzie jest na to mniejsza szansa i jak często zdarza ci się odbijać od kobiet z powodu właśnie tego, że są zajęte. I od tej pory możesz właśnie wykorzystać te wskazówki, aby dowiadywać się tego, zanim zaczniesz pogłębiać rozmowę, to dowiedzieć się, czy dziewczyna jest wolna, czy zajęta i w ten sposób wiesz mniej więcej, ile macie czasu, czy ona by chciała w ogóle kogoś poznawać, czy chciałaby dłużej porozmawiać. W kolejnym nagraniu pogadamy właśnie o tym, jak pogłębiać rozmowę, jak przejść od tego do dalszego budowania rozmowy. Ja Ciebie serdecznie pozdrawiam. Do następnego razu, hej!